Siemano, Adam Gryfny Siurek z tej strony. Kupiliśmy taki wspaniały wóz B M W E trzydzieści sześć I S K z kompresorem, podniesiona na lifcie, niedziałająca, obita, brzydka i tak dalej, i będziemy próbować z tego zrobić samochód. Będziemy próbować z tego zrobić samochód, bo moim zdaniem to auto ma potencjał, motor chodzi fajnie, sprzęgło działa. Wydaje mi się, że tam jest jakieś lepsze sprzęgło. Z tego co widziałem, to pod głowicą najprawdopodobniej jest przekładka. E, przekładka odprężająca. E, jest decik. Auto jak działa, to działa. Jest zrobione tragicznie, jeśli chodzi o ten zestaw kompresora. Więc ledwo co to działa, ale myślę, że będzie fajnie. Mam plan. E, już tutaj pokażę listę. Na liście hmm, zdjąć kolektor, kompresor, osprzęt tego kompresora. Yy... Mam tutaj taki kit, który gdzieś tam kiedyś był w naszym... Na, na wzór tego był zrobiony e, kit w śmierdzielu, tylko że tam było sześć cylindrów. To siedziało przez chwilę u Błażeja, ale Błażej się wkurwił na ten zestaw i niestety go wyrzucił i pluje na niego. To jest e, flansza, która już, już idzie do ładowania w stronę kulera, to jest flansza dolotowa do kompresora, a to jest montażowa e, płyta do, z napinaczem, żeby zamocować kompresor w miejscu klimatyzacji. Aktualnie kompresor nie jest zamocowany do niczego, tylko do kolektora ssącego. Jest to bardzo złe rozwiązanie. Jest strasznie niewyosiowany. No nie ma prawa to działać. Muszę to wszystko pozdejmować i, i zacząć po prostu gdzieś tam coś iść w tą stronę, żeby to działało. Następnie na liście potem oczywiście gwint. Mamy od Samuela gwint z E trzydzieści, stary, ale jary. Hmm. Zmatować całe auto, prysnąć go na czarno, wsadzić mu jakieś kółko, no bo aktualnie <clears throat> wygląda to średnio jeszcze. Autem byliśmy dwa razy na, na offroadzie.
Wyrwało Barbara!
A ja myślę, kurwa, że mi spadła lina!
Po prostu nie wygląda najlepiej. Gdzieś tam tutaj cisnąłem kolegę, bo zablokowało mu się takie Audi Quattro, bo Quattro nie działa. W Audi to jest tylko pic na wodę i reklama. No tak naprawdę Audi to jest <clears throat> <clears throat> No i zapomniałem, że nie ma belki zderzaka i cisnąłem go, on miał hak holowniczy, to powgniatał mi cały, cały przód, na pałę został wyciągnięty i tyle. No, zaczynamy. Miałem jeszcze dodać, bo pojazd ma już YouTube'ową historię na kanale Young Capek. Możecie sobie sprawdzić, jak on gdzieś tam jeździł tym samochodem, gdzieś tam go troszkę przerabiał. Wiadomo, auto jest gruzem i gruzem zostanie, bo już z tego syndykaciku nie będziemy robić. No ale jakaś pamiątka niech po nim zostanie, bo auto jest fajne. Pod maską wygląda to tak. Zdemontujemy dolot, przepływkę, przepustnicę, kompresor, kolektor dolotowy i spróbujemy w tamte miejsce gdzieś tam zamontować ten nasz wspaniały kicik. Odmę wywalę, wywalę też te cewki, może spróbuję zrobić hop plate i te cewki dać tam. Akumulator też zdemontuję, żeby było więcej miejsca. Czy chłodnicę, to zobaczę. No tak, ale to musiało być szczelne. No, tak to wygląda, ładnie ktoś pomalował wszystko szprajem czerwonym. Teraz ja to będę musiał pomalować wszystko czarnym sprayem, żeby nie było widać tego czerwonego, bo przecież nie będę tego mył, nie? A tak na poważnie, no to muszę coś wymyślić. Wiadomo, taniej, średnio. Podczas demontażu tego naszła mnie jedna mała myśl, że może zamiast tego kompresora nie wsadzić tu burbo. Ale zobaczymy. No, na ten moment kompresor jest na płycie. Jednak się go nie da zamontować w miejscu klimy, bo obudowa rozrządu przeszkadza. Kompresor jest na płycie, nie wiem, czy to widzicie, czy nie. Jest ustawiony już w jednej linii do paska. Troszkę to zajęło oczywiście na oko. No i teraz tak, tutaj jest fajne miejsce na napinacz. Pasek zamówiłem, będzie dopiero na jutro, więc niestety dzisiaj mogę tylko się pobawić gdzieś tam z łapą, z montażem takim wstępnym. Finalne spawanie dopiero jak będzie pasek. Jak to założę, jak zobaczę, czy jest faktycznie gdzieś tam to w linii i straight ahead. Mm, utnę sobie kolektor, przyłożę go tak, żeby malina już gdzieś tam, o kurczę, no, jeszcze nie powiedziałem, że malina. Będę prosił Malinę, żeby mi to pospawał. Ale no, potem trzeba będzie zmyć ten czerwony szpray i, i śmigamy jutro. Nie no, bardzo bym chciał, ale raczej nie wyjdzie.